Nazywam się Iwona Olejniczak, pracuję w Instytucie Fizyki Molekularnej Polskiej Akademii Nauk, ale dziś nie będę mówić tylko o fizyce, bo moją wielką pasją jest taniec. Taniec to forma ruchu, który odbywa się w czasie i przestrzeni, zazwyczaj w rytmie muzyki, ale taniec to coś więcej. To sztuka wyrażania emocji za pomocą ciała, a jednocześnie fascynujące zjawisko fizyczne, w którym każdy krok, każda figura i obrót podlegają prawom fizyki. Lubimy tańczyć i lubimy patrzeć, jak tańczą inni, bo taniec potrafi poruszyć nie tylko ciało, ale i wyobraźnię. Balet klasyczny to jedna z najbardziej rozpoznawalnych form tańca scenicznego na świecie, związana z precyzją, siłą i latami treningu. Muzykale i filmy muzyczne łączą taniec, muzykę i fabułę. Tu widzicie kadry z trzech znanych tytułów: West Side Story, Dirty Dancing i La La Land. W każdym z nich taniec jest ważną częścią opowieści. Hip-hop to popularny styl tańca ulicznego, który powstał wśród afroamerykańskiej młodzieży w latach siedemdziesiątych. Jedną z jego odmian jest breaking, czyli breakdance, pełen obrotów, przejść i akrobacji. Na zdjęciach B-Boy Henry i B-Girl Yeskills, reprezentanci tej sceny. Taniec to nie tylko sztuka, to też część kultury i tożsamości. Na całym świecie taniec przybiera różne formy, od stepowania w tańcu irlandzkim, przez dynamiczne tańce afrykańskie, po ekspresyjne flamenco z Hiszpanii. U nas tradycją jest choćby polonez na studniówce. Taniec towarzyszy nam przy wielu okazjach. Popularnością wciąż cieszą się tańce towarzyskie, jak tango, a wspólne tańce grupowe to świetny sposób na zabawę i integrację. Flash mob z kolei to krótki taneczny występ w przestrzeni publicznej. Wygląda spontanicznie, ale jest dokładnie zaplanowany. W czasie flashmoba grupa osób pojawia się jakby znikąd i zaskakuje przypadkowych widzów tańcem. To może być jakiś manifest, wydarzenie związane z kampanią reklamową albo po prostu fajny sposób na wspólne przeżycie. Po lewej Seul, rok dwa tysiące dwunasty, po prawej dworzec Grand Central w Nowym Jorku.
Taniec to coś więcej niż ruch. To uniwersalny język obecny w każdej kulturze. Dawniej zapewne pomagał ludziom przetrwać. Wspólne rytmy sprzyjały współpracy i poczuciu wspólnoty. Dziś wiemy, że taniec wpływa też na zdrowie psychiczne. Podczas tańca wydzielają się endorfiny, tak zwane hormony szczęścia. Poprawiają nastrój, redukują stres i dają poczucie flow, pełnego skupienia i radości z ruchu. Taniec to także autoekspresja. Pozwala poczuć się sobą i być tu i teraz. A gdy tańczymy razem, wzmacnia się więź społeczna, podobnie jak przy wspólnym śpiewaniu czy grze zespołowej. Osobiście też uważam, że taniec to nie tylko ruch, to także całkiem porządny masaż mózgu. I coś mi mówi, że nasz mózg bardzo to lubi. Ruch w tańcu, tak jak każdy ruch, podlega zasadom dynamiki Newtona. Pierwsza zasada mówi, że jeśli na ciało nie działa żadna siła albo siły się równoważą, to prędkość ciała się nie zmienia. Druga zasada. Jeśli działa siła, ciała poruszają się z przyspieszeniem, tym większym, im większa jest siła i mniejsza masa. Można to zapisać tak. Siła równa się masa razy przyspieszenie. Albo siła równa się zmiana pędu w czasie. Pojęcie pędu jest bardzo przydatne. To masa razy prędkość. Jest to jakby ilość ruchu, jaką ma poruszające się ciało. Im większy pęd, tym trudniej zatrzymać ciało w ruchu. Wyobraźcie sobie tancerza sunącego po parkiecie. Jeśli nie działa siła, na przykład tarcie, będzie ślizgał się dalej. Jeśli chce się zatrzymać, musi zadziałać siłą, na przykład przytrzeć stopą o podłogę. Wtedy tarcie zmniejsza pęd, czyli hamuje jego ruch. Trzecia zasada dynamiki mówi, że jeśli jedno ciało działa siłą na drugie, to drugie ciało działa siłą tej samej wartości na pierwsze ciało. Na siłą o tym samym kierunku, ale przeciwnym zwrocie. Obie siły mają przy tym różne punkty przyłożenia. Każda działa na inne ciało. Gdy tancerz stoi nieruchomo, działa na niego siła grawitacji F G skierowana pionowo w dół. To ta niebieska strzałka zamocowana w środku masy. Zgodnie z trzecią zasadą tancerz przyciąga ziemię tą samą siłą, choć tej siły nie widać na rysunku. Tą samą siłą N co do wielkości tancerz naciska na podłogę, to ta zielona strzałka, a podłoga odpowiada siłom reakcji R skierowaną w górę. Obie siły mają tę samą wartość, ale przeciwny zwrot. Dzięki temu siła reakcji równoważy siłę grawitacji. Gdy tancerz robi krok, odpycha się nogą od podłogi siłą F. Wtedy podłoga Odpycha go w drugą stronę siłą tarcia T, która pcha tancerza do przodu. To właśnie dzięki tej zasadzie w ogóle możemy chodzić. Siła reakcji podłogi działa w punkcie podparcia, dokładnie tam, gdzie stopa dotyka podłoża. Aby tancerz zachował równowagę statyczną, środek masy musi znajdować się pionowo nad obszarem podparcia. Na przykład w tej arabesce tancerka stoi na jednej nodze, druga jest wyciągnięta do tyłu, żeby nie stracić równowagi, pochyla tułów do przodu i unosi ramiona. Tak przesuwa środek masy nad stopę. Im mniejsza powierzchnia podparcia, tym trudniej zachować równowagę. Dlatego tancerze uczą się drobnych korekt postawy przy pomocy kostek, bioder, tułowia i ramion. Jeśli środek masy przesunie się za bardzo, siła grawitacji zacznie działać. Pojawi się moment siły i tancerz traci równowagę. W tańcu często pojawiają się obroty. Na rysunku widzimy widok z góry na balerinę, która wykonuje obroty. Oś obrotu jest w środku. Żeby ciało zaczęło się obracać, potrzebny jest moment siły, czyli siła razy ramię siły R, przy czym R to odległość od osi obrotu. Moment siły to taki obrotowy odpowiednik siły. Gdy ciało już się obraca, ma moment pędu, czyli obrotową wersję pędu. Im większy moment pędu, tym trudniej zatrzymać obrót. Moment pędu możemy zapisać jako iloczyn pędu odległości i odległości od osi obrotu, albo jako iloczyn momentu bezwładności i prędkości kątowej omega. Moment bezwładności zależy od tego, jak masa jest rozłożona względem osi. Na przykład dla walca z osią obrotu w środku i bezwładność yy, równa się masa razy r do kwadratu. Jeśli nie działa moment siły zewnętrznej, moment pędu się nie zmienia. Jest to ważna zasada zachowania momentu pędu. Gdy tancerka zaczyna piruet, odpycha się stopą od podłogi. Tarcie i zamach ramion tworzą moment siły, który wprawia ją w obrót. Potem staje na palcach, żeby zmniejszyć tarcie i ustawia ciało w osi. To bardzo ważne dla stabilności ruchu. Jeśli teraz tancerka przyciąga ramiona i nogę bliżej ciała, zmniejsza moment bezwładności, więc żeby zachować moment pędu, zaczyna obracać się szybciej. Ten sam efekt, który obserwujemy u łyżwiarzy figurowych. Gdy natomiast tancerka rozkłada szeroko ramiona, moment bezwładności rośnie, więc obrót zwalnia. Każdy piruet stopniowo zwalnia i zatrzymuje się poprzez działanie tarcia i oporu powietrza, które zmniejsza moment pędu.
Jedną z najtrudniejszych figur w balecie jest fouetté, seria szybkich obrotów na jednej nodze, przy czym druga noga pomaga inicjować każdy kolejny obrót. Ramiona i noga są najpierw rozłożone. Wtedy moment bezwładności jest większy. Potem są one przyciągane bliżej osi ciała, co pozwala zachować moment pędu, zwiększając prędkość obrotu. Między obrotami tancerka na chwilę opada na całą stopę i odpycha się od podłogi, by dzięki tarciu dodać swojemu ruchowi trochę energii. Nie zatrzymuje się. Cały czas układ jest płynny, ale wymaga ogromnej precyzji i kontroli. Żeby tańczyć, potrzebujemy tarcia. To ono pozwala nam odbić się, zatrzymać czy wykonać obrót. Moonwalk to świetny przykład precyzyjnej kontroli tarcia. Michael Jackson wykonał ten krok pierwszy raz w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku podczas wykonania piosenki Billie Jean na koncercie. Zobaczcie, jak to wygląda. Wygląda, jakby tancerz szedł do przodu, ale przesuwa się do tyłu. To iluzja, którą tworzy balans ciała i różne siły tarcia pod stopami. I nie, nie ma to nic wspólnego z lądowaniem na Księżycu. To jeszcze raz. Tancerz wygląda, jakby sunął do tyłu bez wysiłku, ale w rzeczywistości to precyzyjna gra sił tarcia. Jedna stopa, ta z tyłu, lekko się ślizga przy małym nacisku. Druga, ta z przodu, mocniej naciska na podłoże i odpycha się dzięki większemu tarciu. To właśnie ta różnica sprawia, że powstaje efekt płynięcia w przeciwnym kierunku. Jak to działa? W moonwalku obie stopy działają na podłoże w przeciwnych kierunkach, dlatego siły tarcia też są przeciwne. Przednią stopę w pozycji jeden tarcie ciągnie do tyłu, to siła T jeden. Tylną stopę tarcie odpycha do przodu, to siła T dwa. Wartość siły tarcia zależy od siły nacisku. T równa się mi razy N, gdzie mi to współczynnik tarcia. Nieważne. Sił nacisku dla stóp jeden i dwa nie ma na tym rysunku. Odpowiadają im siły reakcji podłoża R jeden i R dwa. W takiej pozycji na ciało tancerza działają momenty sił, które muszą się zrównoważyć, skoro się tancerz nie przewraca. W układzie współrzędnych wybranym jak na tym rysunku dość łatwo można wykazać, że siły R jeden i R dwa spełniają taką prostą zależność z wartościami R. Wynika z niej, że jeśli środek masy tancerza znajduje się bliżej przedniej stopy, to siła R jeden i związane z nią tarcie T jeden są większe od odpowiednich wartości dla tylnej stopy T dwa i R dwa. Dlatego tancerz powoli przesuwa się do tyłu.
Ale wiecie co? To wszystko i tak nie oddaje istoty tańca. Fizyka nie wyjaśni, dlaczego taniec porusza emocje. I chyba dobrze. Dziękuję za uwagę. A na koniec mam dla Was zadanie domowe. Moonwalk. I ja już zaczęłam ćwiczyć. Na koniec chciałabym podziękować wszystkim sponsorom i y, zachęcić Was do oglądania innych odcinków z serii Fizyka Warta Poznania.